Cześć, cześć, cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z trzeciego sezonu Rolnicy z Jednej ulicy. A ze mną jest...
Jakub siedem siedem dziesięć, pozdrawiam.
Tak, yy, my już lecimy na pole. Yy, oczywiście kejsikiem z przyczepą już pustą. Trzeba dzisiaj wykosić kolejne, myślę, że dwa pola się uda. Te pola w przyszłości chciałbym yy, połączyć. O kurde, jak ja jadę. A sąsiad, z tego co widziałem, kosi obok mnie. Kurde, pies gdzieś tutaj.
No, koszek, koszek obok ciebie tutaj, więc no.
No. Nie wiem, gdzie tu stanąć. Jakoś w tak dobrym miejscu by trzeba było stanąć. Dobra. Dobra, y, chyba stanę sobie tu. Będę raczej na obydwa pola. Bo tu jest pole sąsiada, a tu są moje. No dobra. To te dwa pola dzisiaj musiałbym wykosić. Więc wsiadamy do bizonka.
No, ja będę w sumie kosił obok ciebie, no bo tutaj mam też siedemdziesiąt sześć, no i siedemdziesiąt osiem.
No.
A więc no. Dzisiaj jest koszenia, koszenia.
Dlatego będziemy... Tak. Dobra. Odpalamy. I wjeżdżamy. Tu też musimy... O, ładnie. O, pięknie. Zatrybił G P S. No to kosimy. Pięknie, ładnie, wszystko chodzi. Łe, to kurde nie. No, to kosimy. Obok sąsiad kosi. Sąs-, sąsiad złodziej.
Ty jesteś złodziej, kurde, ja ci dam.
No. Nie wierzę, że kupiłeś tego New Hollanda za swoje pieniądze.
No chłopie, no on jest mój New Holland.
To jest mój New Holland.
Przemalowany.
Nie.
Zobaczysz.
Panie, to, to jest oryginal.
Zobaczysz.
Oryginał.
Ja,
Firmy Bizona.
jak będę miał kasę, to kupię coś lepszego. Mówię ci.
No ja też jak będę miał kasę, no to wiadomo co kupuję. John Deere'a. Kombajna. Ale to tam za dwa sezony chyba.
Ajajaj. No tylko, że...
No, a więc za dwa sezony będą, nie? Te kombajny inne.
Tylko, że jakiego ty niby John Deere'a kupisz? Od razu wielkiego jakiegoś?
No nie, tak myślałem nad dwa dwa sześć sześć, ale nie wiem chyba.
dwa dwa sześć sześć, ale dwa dwa sześć sześć chyba jeszcze nie ma.
No wiem, no i czekam właśnie.
No.
Aż na O L X-ie jakiś będzie wystawiony, albo jakaś promocja wejdzie, no to wtedy ty.
Gdzie promocja? Na O L X-ie ci promocja wejdzie? Nie, no to gościu by musiał być hojny i ci promocję złożyć.
No, jak będzie dało się targować, to wiadomo. Nie, a więc no.
A ty słyszałeś, bo tu na wiosce oferują nową pracę.
Ta? Jaką pracę?
Do, chyba do... Yy, żebyś rozwoził listy. Mi już tyle telefonów miałem, że czy chce pan rozwozić listy po Szpakowie? Pełno.
O nie, ja nawet dostałem taki list.
Ta?
Tam coś było napaplane, ale co to było, to ja nie wiem.
Nie wiem, podobno dobrze płacą, ale ja jak będę bankrutował, to raczej pójdę w to.
Ja jak będę bankrutował, no to ja idę na usługi, nie? Robić bizonem.
Ja też może na usługi, żeby te żniwa jak najdłużej trwały.
Hmm.
Bo sąsiad jeszcze se tam przed odcinkiem hachmynt kosił i no, i teraz się cieszy, że szybciej skończy żniwa, ale mówię wam, nie skończy.
No tylko... No pani. No nie wiem.
No, nie skończysz.
No nie skończę, bo jak bo jak sto siedem jest do wykoszenia.
No, to nie skosisz szybciej.
Szybciej nie.
Ja będę szybszy.
W sumie.
Pierwsi w wiosce zaczęliśmy i pierwsi skończymy.
Hmm.
Ja pierwszy skończę.
No ja to mogę skończyć dopiero, nie wiem. Może w sierpniu. Hmm.
W sierpniu aż? No mamy połowę lipca, więc...
Nie no.
Połowa lipca, więc nie wiem, czy się wyrobisz.
Pogoda teraz brzydka. Nie ma co robić na dworze.
O chłopie. Hmm.
Pada cały czas. Ajajaj. Co to za lato? To chyba kara sąsiad za to, że się kłócimy cały czas. Oto, y, czy ten bizon jest kradziony, czy nie?
Ale jaki bizon?
Twój. Bo kto inny miałby?
No gdzie no chłopie? A ten twój to co, z P G R-ów? No właśnie.
No jest P G R-ów, prawdziwych.
Ja nie widziałem. No, no tak, ale nie widziałem, żeby P G R wystawał coś na O L X-a. Jedynie to tam Zetory wystawiają.
Wiesz, ile ja już go mam lat?
No a ja tego?
Oj, długo.
Ponie, ja też tego mam długo.
Ja nawet od P G R-ów mam dzierżawę, a ty żadnej dzierżawy nie masz.
A po co mi dzierżawa?
Żeby mieć dodatkowe pola. I mieć więcej money money.
Ponie, żeby opłacać to co za rok? Chłopie, to się nie opłaca.
Dla mnie się opłaca zawsze.
Ci tak, ale mi może nie.
Ło, ale to sypie, już pełny zbiornik.
Mhm.
Może nie już, bo je, jeden, dwa przejazdy mi zostały, ale... Je, jak ja patrzyłem, to owiec ma być za dwa tysiące zimą.
O kurde.
No, dlatego ja będę go bogaty. Nawet jak nie mam rzepaku, to będę miał owies. Bo tak to chciałem już teraz jakoś na paszę czy coś.
Nie. Ja mam... Ja mam jęczmienia od zesrania.
Jęczmienia, no, a ja teraz koszę też jęczmienia i już jeden zbiornik mam. Kurde, buraki sąsiada, dobra, przejadę.
Jestem, jestem, o kurde.
Dobra, trzeba wysypać. Co jest? Bizon się zakleszczył.
Okej.
To ja ty sąsiad masz takie bajery, jak na przykład piękne światła LEDowe.
Gdzie?
No w Bizonie, a w czym innym?
W Bizonie ledy?
Ta, oczywiście. Tak na serio to nie ma.
Nigdy żem nie słyszał o takim czymś.
Dobra, cyk. Dobra. Kurde, tutaj słoma, to to nie wiem, czy nie, czy nie zgłoszę się do bioelektrociepłowni. Tam na, koń, na krańcu Szpakowa.
No co, no.
I chyba będę sprzedawał trochę słomy, bo nie wiem, czy aż tyle mi jest potrzebne.
No i mi będzie potrzebne, bo ja przecież, no, zimą będę się rozbudowywał.
O, już tak szybko? Kurwa, ja też muszę.
No może tak, no wiesz, na wiosnę.
Na wiosnę. Ja też może tam, wiesz, pewnie już nowe maszyny przyjadą. Bo raczej po tych żniwach to będę kas kasą zawalony.
Bo ja będę sobie, no, bo ja będę sobie musiał kupić, no na pewno tą, y, chleb dla świń.
Chlebnie? No.
No. A więc no.
Ale to wiesz, to najlepiej już chyba właśnie zimą zacząć budowę i wiosną już by było gotowe raczej.
No.
Mhm. Najlepiej chyba tak zrobić.
Więc no.
Kurde, to pole jest jakieś dziwne takie. Dziwne. Tu słoma się jakoś ten... Ty kosisz. Kurde. Sam się odkosi.
Dobra, ja mam sto procent w zbiorniku.
Dobra. Zgaszę lepiej. Też nie wiem, po co zgaszam.
Hmm.
I... Niech się załaduje. G P S. Nie załaduje się?
Hej, G P S-ik, załaduj się.
Co? A mówiłem, a mówiłem.
Z netem mam taki dziwny problem tutaj. Nie chcę się połączyć.
Mhm.
Chwila, zjadę. I zjadę jeszcze raz? Czekaj. O! Załadowało go. To jest dobry G P S. No. Ty ciągnika z turem nie masz, to jak ty będziesz to woził?
No jak, mam.
A co?
Trzydziechę.
A, czyli armatura. E. A masz przyczepę na belki?
Nie, ale zdejmę burty w tej, no i będzie, nie?
Mhm. No dobra. Hmm. Tak ogólnie, to jak już to będę miał gotowe. Hmm. To kurde, no roboty dużo nie będzie, no bo tylko tu, tu. No. I koniec żniwowania. No.
No ja tam jeszcze mam, nie?
Zacząłem, no tak naprawdę pierwszy, no i skończę pierwszy.
Hmm.
Raczej dam radę. Później tylko belowanie, zbieranie belek.
No ja, ja belowanie, ja chyba będę belował dopiero w tym, yy, w sierpniu.
Nie zgnije ci na polu. Zgnije ci na polu, mówię ci.
Tak?
No. Chociaż tak będzie najlepiej, jak ci zgnije. Tu. O kurde, dobra. Nikt nie widział. Nikt tego nie widział.
A co się stało? Ja widzę.
Nic, nic. Wjechałem sąsiadowi w pole jakieś, nie wiem, to jest chyba jakaś rzodkiew.
Mhm.
Kurde, już siedemdziesiąt procent? Dużo.
Ja tutaj miałem dwa zbiorniki, nie, trzy nawet, trzy.
No ja już mam... Ja to liczę jako jedno pole, bo ja to będę po zbelowaniu łączył. No więc tak naprawdę to będę miał już dwa zbiorniki gwarantowane.
Mhm.
No i jeszcze z dwa nawet może.
No ja z tego pola miałem trzy zbiorniki i z innych miałem z jeden, z, nie no, z dwa, nie wiem w sumie.
A, to, a co to, a co to ty już skończyłeś tamto pole?
No siedemdziesiąt sześć zaraz kończę i jadę na siedemdziesiąt osiem.
Dobra. Nie, ja chyba nie zdążę do końca pola, chociaż może, może. Nie, dobra, zatrzymujemy się już powoli. Jeszcze dokoszę do stu procent. I dobra, pyk. Zbiornik kolejny. Ja już, widzowie, mam plan, jak yy, zrobić, żeby sąsiad się czuł tak jak ja, po tym jak zobaczyłem, że ma New Hollanda. No. Ja już mam na to plan.
A co, zazdrościsz, zazdrościsz, no, zazdrościsz, kurde.
No bo jednak New Holland to New Holland. Ale...
No panie.
Kurwa. Ale Limited Edition to ty nie masz takiego. Co jest? O, dobra, sypię. Widzowie za parę odcinków zobaczą. Dobra, jeszcze trochę. Dobra. Okej. Może tak tu wjadę.
Yy, było króciutkie cięcie, no. Kosimy dalej. Sąsiad kosi obok mnie.
Elo?
No. Elo.
Ty mendo!
Co?
Skosiłeś mi mój poprzeczniak, oddajesz mi to teraz.
Zagapiłem się.
Nie ma!
No, a ile chcesz za to? No tutaj trzy, no z trzysta litrów poleciało. No to trzysta...
No dobra, to jak trzysta litrów, to nie trzeba.
No, przecież co, ile możesz z takiego krótkiego poprzeczniaka dostać?
A żeby mi to było ostatni raz.
Dobra, dobra.
No.
Okej. Mm-hmm. Dobra, dobra, dobra. A ty, sąsiad, ile jeszcze masz do, do wykoszenia oprócz tego pola?
No to i jedno pole, sto siedem i koniec.
Tak? Mhm.
Mhm.
Kurde, ja tu za chwilę przyczepę będę miał pełną. Dobra, ja to wysypię i jadę chyba odwieźć. No jeszcze, chociaż chyba dam radę to skończyć.
No ja tu zaraz kończę.
Dobra, cyk. I teraz jakoś tu muszę chyba przestawić case'a. No, przestawimy case'a. I kosimy dalej. Nie ma czasu. Trzeba kosić dalej.
Mhm.
Kurde, dwa przejazdy na jednym się tu zrobiły? Czyli tu będzie mijak, tak? No dobra. Chyba że dam radę. Tej, tu pojadę bez G P S-a. No. Nie gadajcie, że dam radę to na jeden zrobić. O kurde, ale to... Ale to mi wyjdzie.
Kurde, dzisiaj za mało z kabiny koszę.
Dobra, jadę wysypać.
Ta?
Przyczepy.
Już pełna? A, przyczepy.
Chyba że... Nie no, chyba się zmieści trochę jeszcze na tym przyczepie. Dobra, jadymy zobaczyć.
Sarny mi biegają po polu.
Mhm.
Kurde, to jest aż trzynaście ton, więc ja mam nadzieję, że ta przyczepa to da radę, bo trzynaście ton ma pojemności przyczepy. Znaczy nie trzynaście ton, tylko trzynaście i pół metra sześciennego, no to to jest może trzynaście ton.
No.
No. I zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Mam jeszcze około tona. No bo to jest tysiąc sto szesnaście litrów. sześćdziesiąt osiem. <clears throat> Kurde, tak na tył ciągle sypię. Może lepiej na przód. Pełne? Nie, dobra, z tyłu jest pełne. Ło, przesypałem trochę. Dobra, cyk. I myślę, że tak może być ok.